W Państwowym Gospodarstwie Rybackim w Wągrowcu koło Poznania trwa normalny sezon połowowy. Najpierw rybacy dziurawią lód na jeziorze. Wyrąbywanie przerębli to początek skomplikowanego manewru prowadzonego pod wodą. Naszemu operatorowi udało się podpatrzeć interesujące szczegóły techniczne zimowych połowów. Od przerębli do przerębli posuwa się lina niewodu. W języku fachowym ta czynność nazywa się rozchochlowanie. Ryby straszy się przy pomocy bijaka. Od tego straszenia zupełnie tracą głowę i same włażą do sieci. Ciężka praca. Jeden zaciąg to sześć siedem godzin na mrozie. Ale jest piękny połów. Ponad pół tony, najwięcej szczupaków i leszczy. A to są takie szczupaki, o których rasowy rybak opowiada zawsze, że mu się urwały z haczyka, no powiedzmy w którymś tam roku.